Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Dzień zaduszny, święto Kościoła Pokutującego w Czyśćcu. Czyściec jest takim miejscem, do którego trafiają dusze ludzkie, które umarły w łasce Bożej. Jednak umarły, mając grzechy lekkie na swoim sumieniu. To takie, które sprawiają, iż nasza miłość jest niedoskonała, które kaleczą naszą przyjaźń pomiędzy nami a Panem Bogiem, jednak jej nie niszczą i nie przecinają. A także sprawiają, że nie jesteśmy po prostu doskonali, lecz jesteśmy grzeszni i niegodni oglądać Pana Boga. Bo żeby Pana Boga oglądać, to trzeba być taki jak ten Pan Bóg, czyli świętym, nieskalanym. Nie można mieć w sobie nawet najmniejszej zmazy grzechu na sumieniu. Drugą grupą ludzi, którzy trafiają do czyśćca po swojej śmierci, jest właśnie ta grupa, która umiera po sakramentalnym rozgrzeszeniu, jednak nie zadośćuczyniła Bożej sprawiedliwości za swoje grzechy. Boże miłosierdzie zbawiło te dusze, jednak Boża sprawiedliwość domaga się wynagrodzenia. Dlatego będą siedzieć oni w tym ogniu oczyszczającym, który będzie sprawił, iż ich miłość stanie się doskonała, iż będą oni oczyszczeni i odpokutują za swoje grzechy, dopóty nie oddadzą ostatniego grosika za wszystkie grzechy, które uczyniły na tym świecie i za które nie odpokutowały. Zobaczmy, że Pan Bóg jest miłosierny, zbawił tych ludzi, ale nie zapominajmy o tym, że także jest sprawiedliwy i domaga się zadośćuczynienia za wszystkie popełnione grzechy na tym świecie. I lepiej znieść najgorsze katusze właśnie na tym świecie, niżeli przebywać chociaż przez chwilę w czyśćcu. Natomiast Kościół Święty, Matka nasza, pamięta o tych wszystkich duszach, które przebywają w czyśćcu. Możemy je z tego czyśćca uratować poprzez odpusty, które są największym objawem miłosierdzia Bożego. A także dnia dzisiejszego nawet kapłan może odprawić 3 msze święte. Jedną w intencjach Ojca Świętego, jedną za zmarłych, no i jedną za właśnie takiego polecanego zmarłego. Wartym zauważenia jest też fakt, że nawiązując tak do historii tego święta, wywodzi się ono od X wieku, kiedy to już benedyktyni zaczęli właśnie modlić się w szczególności ten dzień za zmarłych. Potem ta praktyka już w Polsce była obecna w XII wieku, w wieku XIII bardziej rozszerzyła się na Kościół powszechny. W wieku XV nawet organizowano procesję na cmentarzu wraz z odmawianiem modlitw stacji. 4 stacje odmawiało się wraz z modlitwami za zmarłych na cmentarzu, piątą odmawiało się już w kościele. Papież Benedykt XV, który postanowił też udzielić zgody na trzykrotne odprawienie mszy świętej tego samego dnia, żył w czasach I wojny światowej, więc tym bardziej, kiedy krew i ludzka niedola, a także śmierć była chlebem powszednim, tym bardziej te dusze musiałyby skorzystać z tych wszystkich mszy świętych, które były ofiarowywane przez setki tysięcy kapłanów na całym świecie. Także dzisiaj ten indult przetrwał w starej formie mszy świętej wszechczasów, więc tym bardziej, jeżeli jakiś kapłan ma możliwość i sposobność do odprawienia trzykrotnej mszy świętej, powinien ją oczywiście odprawić i zawsze mieć w swoim sercu tą myśl, aby uratować jak najwięcej dusz czyśćca cierpiących. Być może to będą nawet te dusze, które